No. Ogólnie ja jestem przeciwnikiem portu U S B C. U S B C i pan używa stacji dokującej na U S B C. I teraz zauwa- załóżmy sytuację taką, że w tej stacji się robi zwarcie. No i jest potem płacz i lamentowanie. Nie wiem, najpierw mu zobaczymy reset, bo on na zasilaczu nie pokazuje zwarcia, co nie zmienia faktu, że nie wiemy, co się stało. Ale jak to pan powiedział, w jeden dzień chodził, poszedł spać, na drugi dzień się już nie włączył. No to wiesz, no, ideologia tych laptopów jest dosyć prosta. Tu tak naprawdę nic nie ma w środku. O, tu jest rysik. Nie no, to już jest lekkie przegięcie. <laughs> Zobacz, dysk twardy jest przyklejony na taśmie dwustronnie klejącej. Zobacz. Dysk idzie tu, kończy się tu, a tu jest dopiero śrubka do niego. <laughs> Na taśmie przylepiony do płyty. O!
Po co przelotka?
Eee.
Wypięta bateria?
Zobacz. Albo zapomniało mu się powiedzieć, że to już gdzieś było. Patrz.
O.
Wypięty guzik powera, który jest tutaj.
O.
No przecież sam się kurde nie wypiął.
Musiałby nim nieźle rzucić.
Nie, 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 nie ma szansy, bo to było pod płytą. Tu ktoś musiał coś grzebać przy płycie. No czekaj, przestawmy se to na sześćdziesiąt pięć watów. Tu sobie zjedziemy z zasilaniem trochę. No to by było...
No to ciekawe. Chyba że
Nie no, no bez przesady. No. Nie ma szansy, żeby się panu przez przypadek wypięło, kurde, ten. Co nie zmienia faktu, że power i tak nie działa.
Z elektroniką zawsze wiesz, dokąd iść. Gdy coś się zepsuje, możesz na nas liczyć. Psine kropka p l to nie są żarty. Twój sprzęt znów działa, to są
zapytać, to ktoś.
To zadzwoń do pana i zapytaj się, czy on był gdzieś w jakimś serwisie. No bo przecież baterii nie może mieć, kurde, wypiętej. Ile? Bo próba uruchomienia powoduje tak jakby reset laptopa.
Wszystko znów działa.
Dlaczego tu była bateria odpięta?
Z energią w rytmie zaczynamy grać. Psine kropka p l, miejsca, gdzie sprzęt wraca w blask. W twoim sercu tętni pasja i chęć do zmian. Usuniemy problemy.
A zwarcie na żadnej cewce w żadnym laptopie nie jest pozytywnym objawem. Zobaczymy, czy ja mam do tego schemat, bo ja takiego tableta, tableto laptopa to jeszcze nie robiłem.
Naprawiamy elektronikę, konsolę jak każdy. Zerwany kabel, zobaczymy, co sprawi. Tablet czy komputer, nie ma rzeczy złej. U nas każdy klient jest na pierwszym miejscu, niech się dzieje. Psine kropka p l, będziesz tańczyć w świetle. Twój sprzęt jak nowy.
Ale tu akurat jest niedobrze, że w tym miejscu jest zwarcie. No i mam schemat. pięć volt mine. Na P L cztery i P L pięć zwarcia nie ma, czyli trzy wolty mamy ok, ale pięć volt mamy zwarte do masy. Dlatego próbuję go włączyć i zdycha. Bo mu, wiesz, podnosi napięcie, nie może wystartować, bo ma zwarcie i się wyłącza. Dobra.
Rozwiążemy wszystkie niepewności.
Tak się wyrażą młode kobiety. No nie ma go w
Dobra, muszę tu płytę wyjąć. No, mam ewidentnie zwarcie na magistrali pięć volt na wyjściu. O, pięć volt.
Satysfakcji, zaufanie budujemy, każdy to wie. Psine kropka p l, doradzimy, co najważniejsze jest. Każdy laptop, każda konsola, każdy tablet. Z pasją naprawimy serce w tym przekładzie. Psine kropka p l, będziesz tańczyć w świetle. Twój sprzęt jak nowy po serwisie wyleci.
Tutaj jest, no chyba, ale to jest chyba klej ten. Lenovo też wszystko, kurde, klei. Niedługo to normalnie klawiaturę, guziki posklejałem tym czarnym klejem.
Daj się porwać w rytm, zaufaj nam, a sprzęt twoje życie zmieni w hit. Psine kropka p l to wybór, który musisz znać. W każdym serwisie będziemy twoją twarzą.
No to nie jest zwarcie na stronie przetwornicy, tylko to jest zwarcie gdzieś
Nowy krąg, więc zatańczmy trwa.
w drugim mańcu.
Psine kropka p l, gdzie elektronika znów gra.
A czy ja stawiam, że jakiś kondensator zwarł?
Tak, ekran się zaciął, ja nie mogę wstać. W głowie myśli, co z nim zrobić.
No dobra. Przylutujemy się drucikiem i sprawdzimy,
Muszę to znaleźć już. Psine kropka p l to miejsce, które znam.
co nam pokaże
Codziennie są tam.
test pod obciążeniem.
Komputery, laptopy, każda awaria. Ich pomoc sprawi, że znów będę grać. Psine kropka p l, naprawiamy to coś. Laptopy, konsole, do gier musisz to wiedzieć. Z elektroniką zawsze wiesz, dokąd iść. Gdy coś się zepsuje, możesz na nas liczyć. Psine kropka p l to nie są żarty. Twój sprzęt znów działa, to są czary. Gdy w moim komputerze znowu błąd, myślę, że to koniec, każdy fałszywy krok. Ale przychodzą nasi bohaterowie.
Nie wiem, czy wy to zobaczycie.
Naprawiają elektronikę użytkową.
Spróbujemy coś zrobić. Ogólnie macie, widzicie? Podłączam zasilanie. Widać?
Super,
To można diagnozować albo kamerą termowizyjną, czyli technicznie możecie sobie włączyć kamerę termowizyjną. Zaraz wam spróbuję to zademonstrować. Albo tak jak pokazałem teraz, nie mając kamery termowizyjnej, możecie zrobić coś takiego. W kamerze termowizyjnej będzie to po prostu widać. Tu macie ten obszar. Tylko na kamera jest wiadomo. Zaraz patrzcie. Widzieliście? No. A teraz wam pokażę sztuczkę polegającą na brzydkim usunięciu elementu. Tak, wiem, zaraz mnie kurde ktoś zjebie, że, że psuje elementy. Muszę go ręcznie włączyć. Nie wiem, o co kaman. Wiesz, to jest tutaj.
Złoty
To, ale to złoty kondensator to się nazywało w komórkach, nie pamiętam, chyba w iPhone'ie siedem. No kur... O. Gdzież to jest? I teraz... Tu było zwarcie w ogóle w tym miejscu, jak się mierzyło. O, patrzcie, nie ma zwarcia. O, ja piórkuję, nater, desmater, O M C i w ogóle. I, i w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach y, szans ten laptop prawdopodobnie w tej chwili wstanie po podłączeniu zasilania. Sorry, nie będziecie widzieli. A, patrz, a teraz się włączył.
Z energią w rytmie zaczynamy grać. Psine kropka p l, miejsca, gdzie sprzęt wraca w blask. W twoim sercu tętni pasja i chęć do zmian. Usuniemy problemy, z nami będziesz pan. Siedzę przed ekranem, czuję ten zew. Laptop woła o pomoc, to czas na surf. Nie martw się, kochany, my jesteśmy tu.
Więc to musimy umyć.
Psine kropka p l to adres, co rozwiąże twój ból. Naprawiamy elektronikę, konsolę jak każdy. Zerwany kabel, zobaczymy co sprawi.
No wiesz, te kondensatory tak naprawdę to one tu są zawsze dawane po ileś tam, żeby eliminować zakłócenia, żeby filtrować coś.
Tablet czy komputer, nie ma rzeczy złej. U nas każdy klient jest na pierwszym miejscu, niech się dzieje.
Więc tak naprawdę brak takiego jednego kondensatora nie stanowi jakiegoś tam wielkiego problemu. Ale jak się ma, to lepiej go zawsze przylutować z powrotem. No w zasadzie to nie mam pojęcia, czy to działa, czy nie. Ale prąd pobrał.
Twoje życie zmieni w hit. Radosny elektroniczny świat nas wciąga. Naprawiamy wszystko, co w wadzie się pląta. Wiesz, że wspólnie wrócimy do tańca. Niech mu nasz serwis to będzie szansa. Klient w sercu, to nasza dewiza. Razem z tobą budujemy technologiczną wizję. Podniesiemy twój sprzęt, nie bój się pytań. W Psine kropka p l to my rozwiążemy wszystkie niepewności. Psine kropka p l, będziesz tańczyć w świetle. Twój sprzęt jak nowy po serwisie wyleci. Sterowniki działać będą jak w Mażorian. Z nami nie ma miejsca na frustrację. Psine kropka p l, daj się porwać w rytm. Zaufaj nam, a sprzęt twoje życie zmieni w hit. Dźwięki grają, sprzęt gra, technologia w akcji.
Krzysiek, jest szesnasta, ja nie wyjdę teraz, to jeszcze z pół godziny.
Zapewniamy wam maksimum radości i satysfakcji. Zaufanie budujemy, każdy to wie. Psine kropka p l, doradzimy, co najważniejsze jest. Każdy laptop, każda konsola, każdy tablet.
A, to się włączyło.
Z pasją naprawimy serce w tym przekładzie. Psine kropka p l, będziesz tańczyć w świetle. Twój sprzęt jak nowy po serwisie wyleci.
Sterowniki działać będą jak w marzeniach. Z nami nie ma miejsca na frustrację. Psine kropka p l, daj się porwać w rytm. Zaufaj nam, a sprzęt twoje życie zmieni w hit. Psine kropka p l to wybór, który musisz znać. W każdym serwisie będziemy twoją twarzą. Czas na zabawę, czas na styl. Z nami sprzęt znowu wejdzie w nowy krąg, więc zatańczmy razem, niech radość trwa. Psine kropka p l, gdzie elektronika znów gra. Patrzę na mój laptop, znowu co nie tak? Ekran się zaciął, ja nie mogę wstać. W głowie mam milion myśli, co z nim zrobić dziś?
No, zobaczmy.
Wiem, że jest ratunek, muszę to znaleźć już. Psine kropka p l to miejsce, które znam.
Nie z tej strony jest gniazdo, z tej strony.
Naprawią wszystko tam codziennie, są tam. Tam. Komputery, laptopy, każda awaria.
A u mnie się wtyczka pokrzaczyła.
Ich pomoc sprawi, że znów będę grać.
Masz ładowanie. Zalampiło się, zaświeciło się.
Naprawiamy to, co
zero przecinek dziewięć ampera, jeden, jeden, dziewięć, dziewięćset siedemdziesiąt. Pum!
to wiedzieć. Z elektroniką zawsze wiesz, dokąd iść.
No masz. Jest jeden procent, czyli ładowanie też działa.
Psuje, możesz na nas liczyć.
To można dzwonić. A na filmie nie widać.
Są żarty.
Widać, że są ikonki.
Znów działa, to są
A jeszcze trzeba oczywiście go wyczyścić, nie?
Gdy w moim komputerze znowu błąd, myślę, że to koniec, każdy fałszywy krok.
Dobra, kończymy filma.
Psine kropka p l, naprawiamy to coś. Laptopy, konsole, do gier musisz to wiedzieć. Z elektroniką zawsze wiesz, dokąd iść. Gdy coś się zepsuje, możesz na nas liczyć.